Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach na miesiąc wrzesień. Dzisiaj składamy najtańszy możliwy zestaw komputerowy do gier na miesiąc wrzesień. Tak więc za chwileczkę zobaczycie, z jakich komponentów go złożyłem, a tymczasem pamiętajcie dać łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. No i zaczynamy. Już Wam pokazuję, jak będzie przedstawiać się właśnie ta konfiguracja dla najtańszego zestawu komputerowego do gier na wrzesień. Tutaj już od dłuższego czasu niektóre z komponentów występują naprawdę we fajnych cenach, tak więc właśnie zakupując te podzespoły można sobie złożyć naprawdę dość ciekawy zestaw. Jak na przykład procesor na podstawce AM4, a konkretnie Ryzen 5 3600. To mamy tutaj 6 rdzeni oraz 12 wątków, 35 MB pamięci podręcznej. Taktowanie bazowe 3,6 GHz, więc ten procesor w zupełności poradzi sobie z kartą, z którą go sparujemy i w zupełności pozwoli Wam pograć dość komfortowo, nawet na wysokich detalach w rozdzielczości Full HD w większości gier. Ewentualnie gdyby ktoś chciał złożyć najtańszy na platformie AM5, to też można spróbować. Tak więc nie przedłużając, lećmy dalej, pokażę Wam płytę główną, jaką wybrałem. A płyta główna, którą wybrałem, to oczywiście ASRock B450M Pro 4 rewizja druga. Tak ta płyta się przedstawia, słuchajcie. Myślę, że jak za tą kwotę to wygląda dość ciekawie. Pomimo niezbyt rozbudowanej sekcji zasilania, no ale cóż, możemy więcej oczekiwać od płyty głównej w takim budżecie. To otrzymujemy i tak chłodzoną tą sekcję. Jak widzicie, mamy tutaj niewielkie, bo niewielkie, ale jednak są radiatorki. Zawsze to coś troszeczkę daje. Poza tym mamy również jak na budżetową płytę 4 banki na pamięć, tak więc ewentualna rozbudowa pamięci w przyszłości również jest możliwa. No i mamy tutaj oczywiście chipset B450, bardzo fajny chipset. Słuchajcie, na tym chipsecie jesteście w stanie odpalić w zasadzie każdą generację Ryzena. Serię 2000, 3000, 4000, nawet 5000. No i tą taką pierwszą serię 1000, jak na przykład Ryzen 1600 AF. Tak więc bardzo fajny chipset. Pokażę Wam teraz, jak wygląda tylny układ portów I/O na tej płycie. Mamy tutaj podstawowy układ dźwiękowy, mamy tutaj złącze LAN, USB 3.0, USB typu C, HDMI, DVI, PS2 nawet. Tak więc generalnie wszystko. Płyta ma czarno-szary laminat, tak więc myślę, że fajnie się będzie komponowała zarówno w jakichś tam powiedzmy jasnych obudowach, jak i tych standardowych czarnych. Jeśli chodzi o tutaj złącza, to widzę, że mamy u góry dwa złącza czteropinowe do podłączenia wentylatora na procesor. W tym podłączymy sobie również bez problemu I/O, które przeważnie wymaga dwóch takich złącz.
Ośmiopinówka do procesora, na dole jak widać USB 3.0 oraz dwa złącza M2. Z tym, że jedno to u góry, co tutaj jest, jest obsługiwane za pomocą PCI Express, natomiast drugie jest to zwykłe SATA. Wtedy prawdopodobnie jak tu podłączymy sobie dysk, to któreś gniazdo z tych SATA 1, 2 czy 4 przestanie nam działać, funkcjonować. No i teraz słuchajcie, jakie wybrałem pamięci do tego zestawu? Ja tutaj postawiłem na pamięci od firmy Adata. Jest to dokładnie model XPG Gammix D10, łącznie 16 GB, taktowanie 3200, opóźnienia CL16, czarne radiatory. Myślę, że bardzo fajnie będą się komponowały właśnie do tej płyty. Można było się pokusić o inne modele, gdyby ktoś chciał z jakimś tam, powiedzmy, podświetlaniem RGB. No i teraz słuchajcie, magazyn danych. Ja tutaj postawiłem na dysk o pojemności 512 GB. Oczywiście interfejs PCI Express 3.0, NVMe, a sam dysk to oczywiście Goodram PX500 G3. Jeśli chodzi o parametry tego dysku, odczyt i zapis, to mamy tutaj, jak widzicie, 3200 odczyt, 2400 zapis, format M2, tak więc myślę, że bardzo fajnie jak na taką cenę. No i następny komponent, a jest nim oczywiście zasilacz. Tutaj udało się wybrać bardzo fajną jednostkę od firmy Gigabyte. Jest to model P550SS o mocy 550 W z certyfikatem Silver. Słuchajcie, tak więc troszeczkę wyżej niż brąz. Pewnie jakieś znaczenie to ma Silver, Bronze, Gold, ale pewnie niewielu na to zwraca uwagę. Ja kiedyś zrobiłem taki film właśnie na temat różnych certyfikatów sprawności zasilaczy, tak więc jeśli ktoś chciałby, no to odsyłam ewentualnie do tamtego filmu, można sobie obejrzeć. Myślę, że materiał jest bardzo ciekawy. Tak więc zasilacz 550 W, certyfikat 80 plus Silver, oczywiście niemodularny, ale z tego co widać oczywiście płaskie wiązki przewodów, tak więc nie powinno być problemów z ułożeniem ich w obudowie. Poza tym tutaj aż tak bardzo dużo tych wiązek w sumie nie ma. Oczywiście są wszystkie te, które są potrzebne, ale wiadomo, niektóre zasilacze potrafią tych wiązek mieć naprawdę dużo i wtedy na pewno przydałby się zasilacz modularny. Tak więc ten zasilacz ląduje właśnie do tego zestawu, a my już przechodzimy do obudowy i obudowę, którą ja tutaj wybrałem do tego zestawu, to obudowa od firmy Genesis. Obudowa bardzo fajna, mogę ją z czystym sumieniem każdemu polecić. Bardzo fajnie wykonana, mamy tutaj bardzo fajne blachy, nie jest to papier, jak w przypadku niektórych obudów w podobnych cenach, a już nieraz na taką się naciąłem, gdzie nie spodziewałem się, że może być aż tak tragicznie, a było, ale nie będę zdradzał ani modelu, ani marki tej obudowy.
Natomiast tutaj mamy dość fajnie, mamy dwa wentylatory na wyposażeniu, oczywiście bez podświetlenia, ale tak jak mówiłem, będzie to zestaw bez RGB. Oczywiście w przyszłości, gdyby ktoś chciał, może sobie zrobić podświetlany taki zestaw, albo od razu dołożyć, jak widzicie tutaj, 83 zł i wybrać ten sam model z czterema wentylatorami RGB. Tak więc możliwości są. Obudowa oczywiście pomieści płyty główne formatu micro ATX, mini ITX. Jeżeli chodzi tutaj o jej panel boczny, nie wiem, czy będzie pokazany, no akurat jest zdjęty, ale mamy tutaj oczywiście szkło hartowane z boku, bardzo fajnej jakości. Tutaj jak widzicie piwnica, gumowe kołnierze na przepustach, tak więc no to też się ceni, zwłaszcza w obudowach za 200 zł. Gumowe osłony na przepustach są w zasadzie rzadkością, Wam powiem. Generalnie bardzo fajna obudowa, niewielkich rozmiarów, a naprawdę bardzo pojemna. 190 mm zasilacze, 375 mm długość kart graficznych oraz 163 mm wysokość chłodzeń powietrznych. Maksymalnie 6 wentylatorów można w niej zamontować. Jeśli chodzi o opcję montażu chłodzenia wodnego, u góry maksymalnie 240 mm, z przodu również ewentualnie 240 mm, chociaż chyba z przodu nikt nie montuje chłodnic, ale taka opcja jest, tak mamy podane. Tak więc generalnie obudowa bardzo pojemna, do tego wszystkiego oczywiście filtry przeciwkurzowe, tu chyba akurat nie będzie pokazanych wszystkich, ale mamy filtr przeciwkurzowy u spodu na zasilaczu, tu ten górny i oczywiście z przodu ta siateczka też pełni funkcję filtra przeciwkurzowego. Tak więc obudowa bardzo ładna, występująca zarówno w wersji z podświetlaniem, jak i bez, i również w wersji białej kolorystycznej. Gdyby komuś podobały się białe obudowy, to również może ten sam model dostać w białej wersji kolorystycznej, tak więc do wyboru, do koloru. No i teraz słuchajcie, ostatni element, który wybrałem do tego zestawu, czyli karta graficzna, jak już się domyślacie, jestem tylko ciekaw, czy domyślacie się, jaką kartę tutaj wybrałem. Może dla niektórych będzie to zaskoczeniem, już Wam pokazuję. Słuchajcie, do tego zestawu ląduje karta graficzna od firmy Gigabyte, a będzie to GeForce RTX 5050 Gaming OC, 8 GB pamięci GDDR6. I teraz pytanie, dlaczego ta karta? Słuchajcie, karta jest w zasadzie tylko trochę droższa od powiedzmy RX 7600, z którym jeśli chodzi o jej wydajność mogą sobie podać rękę moim zdaniem. Natomiast wybrałem tą kartę tylko i wyłącznie z tego względu, że za 100 kilka złotych, bo tyle na pewno trzeba dopłacić do RTX 5050 na ten moment, otrzymujemy przede wszystkim mniejszy pobór mocy. RX 7600 potrafi troszeczkę pociągnąć z gniazdka, natomiast tutaj w przypadku tej karty mamy pobór o około 100 W mniej, to jest naprawdę bardzo dużo. Poza tym mamy tutaj te wszystkie rzeczy związane z Nvidią, czyli takie rzeczy jak chociażby DLS 4, czy też inne feature'y od zielonych, z których jeśli chcielibyśmy sobie skorzystać, pobawić się, zobaczyć, jak to działa, to możemy sobie to uruchomić na tej karcie. Wiem, że ta karta jakoś specjalnie ciepło się nie przyjęła w dniu jej premiery. Ja miałem inne odczucia, bo tutaj patrzyłem przede wszystkim na wydajność w stosunku do ceny. Ok, jest droższa od RX 7600, ale co z tego? Ta kwestia już zależy od Was. Jak chcielibyście troszeczkę jeszcze przyoszczędzić na tym zestawie, możecie śmiało brać RX 7600. Ja natomiast włożyłem do tego zestawu RTX 5050 od Gigabyte'a. Już Wam mówię, ile kosztuje taki zestaw w całości. Za cały taki zestaw, słuchajcie, przyjdzie dokładnie zapłacić 2473 zł. Tak więc już wiecie, jak wygląda najtańszy zestaw komputerowy do gier. Linki do tych wszystkich podzespołów znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Tam macie zawsze najniższe i aktualne ceny. Jeżeli chcielibyście, abym złożył Wam taki zestaw, piszcie do mnie, linka również macie w opisie. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji kanału. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie trzymajcie się, cześć!